Tak właśnie wygląda start 12 regat Unity Line. W tym roku do udziału w nich zgłosiło się ponad 100 jachtów. Magdalena Suchodolska, witam ze Świnoujścia. Olbrzymie emocje, szanowni państwo, jak zawsze przy tego typu regatach. Zapraszam na magazyn Na Fali. Okazało się, że tegoroczna 12. edycja regat Unity Line była największą w historii. Wystartowało aż 107 jachtów, czyli ponad 400 żeglarzy polskich, niemieckich i duńskich. W tym roku trasa regat została zmieniona. Żeglarze wystartowali ze Świnoujścia, meta umieszczona była w pobliżu wyspy Ruten koło Kroslinu. Drugiego dnia wracano tą samą trasą z Kroslinu do Świnoujścia. Warunki atmosferyczne w tym roku sprzyjały żeglarzom. Pierwszy dzień pochmurny z wiatrem w skali 3 do 5 w skali Beauforta ze szkwałami. Drugi dzień to wiatr o sile 2 do 4 w skali Beauforta z kierunku północnego i północno-wschodniego. Kończą się powoli regaty. Państwo zostaliście wszyscy odznaczeni z medalami. Proszę powiedzieć, jak te regaty podsumujemy?
No w sumie trzeba powiedzieć tak. Jest to największa impreza na polskim wybrzeżu. Nie ma imprezy, która zgromadziłaby taką ilość jachtów. Startowało przecież w sumie 107 jachtów, to ponad 400 zawodników. Organizacyjnie to ogarnąć to jest problem, bo to jest problem postojów, no i później samej organizacji i przeprowadzenia wyścigów. Tu mieliśmy dwa wyścigi, takie dolotowe, także to tak określę, Świnoujście Kroslin i powrót Kroslin i Świnoujście. Jachty startowały w trzech grupach. No, ze względu na bezpieczeństwo, prawda? Nie można takiej ilości jachtów puścić naraz. W sumie można powiedzieć, że impreza była bardzo udana. Wiatr mieliśmy, no dla każdego, jak tu określałem wcześniej, było coś miłego. Jedni, którzy lubią halsować, mieli pierwszy dzień właśnie tak, z taką jazdą na wiatr. Z kolei ci, którzy wolą jeździć na spinakerach, mieli następnego dnia przy powrocie okazję wykazać się umiejętnościami właśnie na żegludze pod spinakerem.
Wypadków żadnych nie było, także możemy tutaj uznać, że regaty były udane. Protestów również nie było, także że to no, tak wskazuje, że taka atmosfera była raczej sportowa, bezkonfliktowa, no i tylko się cieszyć z tego.
Pan Zbigniew Grześkowiak, armator Morskiego Patrolu, który rok rocznie jest jednostką komisji sędziowskiej. W tym roku Morski Patrol w trochę mniejszej wersji.
Tak, rzeczywiście, jak Państwo pamiętają, kilka lat wstecz mieliśmy do dyspozycji dużo większy statek o długości ponad 30 metrów. Dzisiaj mamy statek o długości 15 metrów. To jest podyktowane oczywiście tym, że ze względów ekonomicznych, ze względu na łatwość utrzymania takiego sprzętu zdecydowałem się na sprzedaż dużej jednostki, kupiliśmy mniejszą, ale jak widać, komisja sędziowska jest zadowolona. Udało nam się szczęśliwie dowieść i uczestniczyć w tych regatach.
Do ostatniej chwili tak naprawdę ten nowy Morski Patrol był remontowany. Doszły do nas też informacje, że stworzono specjalny pokład dla sędziów.
No pokład, no i oczywiście specjalne siedzenie dla głównego sędziego nieco podwyższone. Uważałem, że taka postać jak sędzia na regatach powinien być szczególnie wyróżniony i takie też żeśmy tam miejsce dla niego przewidzieli. No tutaj kolega również powiedział, że nie było żadnych wypadków, ale ja chciałem zwrócić uwagę, że wypadków rzeczywiście nie było, ale był przypadek. Był przypadek być może bardzo ciekawy, ponieważ jeden z naszych kolegów, uczestników, miał awarię masztu i silnika jednocześnie. Udało nam się wezwać pomoc sarowską niemiecką, która w sposób bardzo dżentelmeński uzyskała informację na temat jednostki poszkodowanej, scholowali ją do nas i my jako statek komisji sędziowskiej dociągnęliśmy ją dalej do portu w Krosslin.
No właśnie, panie sędzio, co robi się w takich przypadkach? Czy one często się zdarzają?
Nie, no nieczęsto się zdarzają, no to no, trzeba przyjąć, tak jak i w ruchu drogowym, że no, na ileś rejsów, na ileś jachtów, no może się zdarzyć taki przypadek. No tutaj po prostu była awaria wanty, czyli tej liny podtrzymującej maszt i w związku z tym nie mógł jacht żeglować na żaglach. No jednocześnie jak pech to pech, bo to zawsze parami chodzą te pechy, to też nie mógł odpalić silnika. No jak nie mógł odpalić silnika, to go tam zrzucało na brzeg, w związku z tym no, trzeba było coś tam podziałać. No i Sargos scholował do nas, także to było takie no jedyny przypadek, ale to nie był wypadek, no nie możemy tego tak pokwalifikować, prawda, no taki pech.
Z nami są też panie sędziny, pani Ela i pani Marta. Powstaje też pytanie, ponieważ w tym roku trasa regat zmieniona, żeglarze płynęli do Kroslinu. Jak was przywitał port w Kroslinie?
Sam port był naprawdę niesamowity.
Zaopatrzenie portu w sanitariaty, w miejsca, w stoliki, w budki jest naprawdę świetne. Port pełno dużych kei, 100 jachtów zmieścić się na tej przystani to nie było żadnego problemu. Wszystko bardzo ładne, zadbane. Wieczorem impreza dla żeglarzy była przewidziana, jakieś tam ewentualnie lekki poczęstunek, muzyka. Specjalnie przyjechał jeden zespół z Berlina. Naprawdę bardzo miło, bardzo przyjemnie było.
Cieszy fakt, że z roku na rok w regatach startuje coraz więcej jachtów zagranicznych.
Z nami są tak naprawdę dwie najważniejsze osoby na tych regatach, ich organizatorzy, jeden po stronie polskiej, drugi po stronie niemieckiej. Witam bardzo serdecznie.
Witam.
Jesteśmy tuż po zakończeniu. Jak podsumowujecie te regaty, 12 regaty Unity Line?
107 jachtów, 403 żeglarzy, czyli powiedziałbym, no, typowa ilość dla naszych regat. Duża, duża regat, duża ilość i to, co mnie bardzo cieszy, zarówno żeglarzy niemieckich, jak i polskich, również był jacht duński. Tym razem popłynęliśmy do Niemiec. Pierwszy raz popłynęliśmy do Krostlin. Wynika to właśnie z coraz większego udziału żeglarzy niemieckich. Chcę w ten sposób docenić udział, docenić ich wysiłek i oczywiście również wysiłek Waldka Skuzy, naszego znakomitego organizatora po stronie niemieckiej i duńskiej.
No właśnie, jak wygląda komunikacja między panami? Jak wy dogadujecie ze sobą szczegóły?
No ja muszę podkreślić, że bardzo się cieszę, że około 22 jachtów niemieckich brało udział, największa ilość w ogóle do tej pory. A my komunikujemy się za pomocą SMS-ów, maili i na <laughs> innych mediach pomocnych.
Czy macie już panowie pomysł, zamysł, jak będą wyglądały 13 Unity Line?
Myślę, że to trzeba Piotra zapytać. On ma już w głowie, już rozmowy wstępne przeprowadził z Kroslinem. Nie wiem, czy to ewentualnie wypadnie na pozytywnie to wszystko.
Przyjęcie w Kroslinie było tak sympatyczne, zaangażowanie Maryny Kroslin tak duże, że pozostaje tylko powtórzyć ten temat. Także będę proponował żeglarzom, żeby jeszcze raz popłynął do Kroslina. Trasa jest ciekawa, trasa co do długości też jest bardzo dobra. Akurat w naszym harmonogramie znakomicie się mieści.
A proszę powiedzieć, czy Unity Line powoli stają się rozpoznawalne w Niemczech?
No, w tych terenach obecnych tutaj najbliższych na pewno. Poza tym są różne inne regaty i to ciężko jest wprowadzić nowe regaty w ten kalendarz taki regat w tym terenie.
Pan oprócz tego, że jest organizatorem, również jest żeglarzem przede wszystkim i brał udział w tegorocznych regatach. Niestety zdarzył się wypadek.
No, był silny wiatr w pierwszym dniu zawodów. No i akurat poszła nam z prawej burty wanta i trzeba było wszystkie żagle zdjąć. No i na dodatek jeszcze zepsuł się <laughs> silnik. Dryfowaliśmy, ale na szczęście niemiecki ratunkowy statek scholował nas do Kroslina. Dziękujemy w tym miejscu, dziękujemy dla niemieckich ratowników, którzy nam pomogli.
Regaty Unity Line są teraz nie tylko rozpoznawalne za granicą, ale przede wszystkim stają się wizytówką Świnoujścia. Dziś trudno jest uwierzyć w to, że 12 lat temu zaczynano od 20 jachtów na starcie.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj regaty Live to już największa impreza regatowa na morzu, na Bałtyku. A przecież ja pamiętam, jak zaczynaliśmy. Ja miałem przyjemność spotkać się w drugiej edycji imprezy, kiedy jachtów było niewiele, zakończenie nie tak uroczyste, nie w tak licznej oprawie żeglarzy, nie w takiej atmosferze i o środowisku, i pięknym basenie północnym. Spotkaliśmy się kiedyś na promie Polonia i tam kilka załóg było obecnych i wręczyliśmy nagrody. To było 10 lat temu. Dzisiaj po 12 latach impreza jest największym świętem żeglarzy. Już nie Mistrzostwa Polski, już nie inne regaty, a właśnie regaty Unity Life. Cieszę się bardzo, że się impreza rozwija i tu rozmawiałem z żeglarzami, słyszałem zapewnienie, że im się również tu podoba i zapewnienie, że przypłyną w przyszłym roku. I to jest dla mnie bardzo budujące, bo po to inwestujemy ogromne pieniądze z budżetu miasta, z środków zewnętrznych, żeby basen spełniał oczekiwania żeglarzy. I to, co dzisiaj już jest, a to, co będzie w przyszłym roku, to będzie pewnie wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom tej licznej braci żeglarzy.
Pomysł na utworzenie tego typu imprezy powstał w Jacht Klubie AZS-u, przed którym organizacja jeszcze jednej ważnej imprezy w tym sezonie.
Panie komandorze, to już 12. edycja regaty Unity Line i jak wypadło w tym roku?
No jak zwykle dobrze.
Trasa tym razem na Niemcy. Proszę powiedzieć, ilu zagranicznych żeglarzy włączyło się w regaty Unity Line?
No jest to dość znaczna ilość, szczególnie żeglarzy niemieckich, trochę duńskich. No w każdym bądź razie co roku jest tam około 20-30% żeglarzy spoza kraju.
Regaty Unity Line powoli się kończą, ale co dalej w AZS-ie w tym sezonie jeszcze?
W tym sezonie czekają nas jeszcze regaty przyjaźni na Jeziorze Dąbskim, tradycyjne, już liczące sobie już kilkadziesiąt lat, o bogatszej tradycji niż regaty Unity Line. Jak zwykle bardzo atrakcyjne, jak zwykle skupiające sporo, sporo jachtów.
Regaty to jednak przede wszystkim święto żeglarskie, okazja do spotkania się przyjaciół i wymiany swoich doświadczeń żeglarskich. Zobaczmy zatem, co słychać u uczestników regat Unity Line. Większość z nich prowadzi bowiem jeszcze prywatne projekty.
Kapitan Andrzej Wojciechowski, armator jachtu Karfi, który w tym roku obchodził swoje 40-lecie, na kwietniowym spotkaniu Klubu Żeglarzy Samotników wystąpił z inicjatywą zorganizowania regat samotnych żeglarzy na trasie 500 mil morskich. To odległość, która wymagana jest do zrobienia kwalifikacji w przypadku wielkich regat oceanicznych typu Ostar czy ASAP. 16 lipca Andrzej Wojciechowski wyruszył w trasę, którą udało mu się samodzielnie pokonać.
Z nami jest pan Andrzej Wojciechowski, kapitan jachtu Karfi. Witam bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Jachtu, który w tym roku obchodzi swoje 40-lecie, czego oczywiście po nim zupełnie nie widać, ale chcielibyśmy chyba zahaczyć o pańską ostatnią podróż i o pański ostatni plan. Udało się go wykonać, chociaż nie było łatwo.
Łatwo nie było, no, wykonany też może nie został w 100%, natomiast główne założenie, czyli sprawdzenie trasy potencjalnych regat, które no być może, zakładam, że na pewno, odbędą się w następnym roku, więc sprawdzenie tej trasy rzeczywiście wyszło.
No właśnie, a jaki był plan? Jaka miała być ta trasa i czemu ona miała służyć?
Sam pomysł powstał parę miesięcy temu. Z kolegami siedząc zastanawialiśmy się nad startami w imprezach no, światowych typu Ostar, ASAP, gdzie niewielu Polaków teraz startuje. I stwierdziliśmy, że głównym problemem to jest możliwość zdobycia kwalifikacji, czyli przepłynięcia w regatach 500 mil, które zazwyczaj odbywają się na kanale La Manche, na Biskajach, czyli jest duża odległość, są to koszty, dużo czasu potrzeba. I wymyśliliśmy, że taką imprezę możemy stworzyć na Bałtyku, więc wszyscy chętni, którzy by chcieli później wypłynąć na ocean, na Atlantyk, mieliby szansę zrobienia takich kwalifikacji u nas. I to był główny pomysł, żeby sprawdzić, czy taka impreza jest możliwa, a jeżeli tak, to żeby ją spróbować zorganizować.
Ile mil pan przepłynął i jak długo panu zajęło?
Cała trasa jest tak wyrysowana, żeby po liniach prostych od punktu do punktu zwrotnego miała te 500 mil. Myśmy wyrysowali trasę dokładnie 512 mil. Natomiast ile przepłynąłem, to tak prawdę mówiąc nie wiem, bo dochodzą halsowania, także ta trasa na pewno była dłuższa niż 500 mil. A zajęło mi równo 100 godzin, tak się złożyło, bez minuty.
A proszę powiedzieć, jak sama wyprawa wyglądała, jak warunki atmosferyczne, bo słyszeliśmy, że nie było łatwo. No właśnie.
No, pogoda była niezachęcająca, ale niestety mój harmonogram pływań w tym roku zmusił mnie do tego, że albo zrobię to właśnie w tym terminie, który sobie narzuciłem, no albo w ogóle nie zrobię w tym roku. Także pomimo, jak to niektórzy myślą, braku rozsądku z mojej strony, no postanowiłem to zrobić. Pogoda nie była straszna w sensie jakichś tam super ekstremalnych warunków, natomiast były momenty w ciągu całego rejsu takie, no ciężkie, mówiąc delikatnie, ze względów pogodowych. Nie tyle, że to był ciągły sztorm, ale były to takie okresy bardzo krótkie i bardzo silnych szkwałów, dużych opadów. No, z tego co wiem, to tu nad Świnoujściem w tym czasie Był szkwał o prędkości 100 km na godzinę, także to już są naprawdę duże prędkości i myślę, że podobnie było na morzu.
Nowy projekt Ocean Team Atlantic Challenge przygotowuje również Radek Kowalczyk i Krystian Szybka. Przedsięwzięcie zakłada start dwóch polskich jachtów w światowej sławy regatach oceanicznych. Najbliższe dwa projekty to regaty Ostar i Mini Transat.
Na jachcie Radka wpisany Krystian, na jachcie Krystiana wpisany Radek. Wszystko pod wspólną banderą Ocean Team. Ale o co chodzi?
No, Radek po swoim wielkim wydarzeniu, wielkim sukcesie w zeszłym roku, przepłynięciu Atlantyku w najtrudniejszych regatach samotniczych świata. No, miał sporo refleksji, sporo przemyśleń. Ja też miałem swoje. Dużo, dużo się też naczytaliśmy o naszych wielkich poprzednikach. No i przyszło nam do głowy, żeby spróbować troszeczkę przywrócić tą polską banderę do tych takich klasycznych, najbardziej znanych, najbardziej renomowanych wydarzeń żeglarskich, które się rozgrywają no, głównie na Atlantyku, aczkolwiek docelowo nasze plany wybiegają nawet poza Atlantyk. Na razie skupiamy się na tych projektach, które dotyczą tych takich naprawdę no, najpiękniejszych wydarzeń, zmagań żeglarskich na Oceanie Atlantyckim.
Od czego będziecie zaczynać, Radku?
No, w tym roku przygotowanie obu jachtów, bo kalendarz się zazębia w przyszłym roku, że są regaty mini, potem są regaty Ostar, znowu regaty mini. Ale żeby wystartować w tych regatach, trzeba przygotować jachty. I to jest ten rok właśnie. W tym roku przygotowujemy jachty, w tym roku ścigamy się tutaj na Bałtyku, na tych naszych regatach, które również są bardzo trudne i wymagające i dla jachtów, i dla żeglarzy. Prowadzimy treningi i kwalifikacje. W przyszłym roku marzec Grand Prix Italia, maj Ostar, czyli uczestnictwo Polaka w Ostar, no i mini Transat jesienią. Taki jest zgrubnie plan na przyszły rok.
Jak dokładnie będzie wyglądała wasza współpraca? Bo o ile dobrze zrozumiałam, kiedy starałeś się mi to wytłumaczyć, jeden na wodzie, drugi na lądzie.
Tak, jeżeli samotnik płynie w dzisiejszych czasach, powinien mieć wsparcie z lądu. Bardzo dobre wsparcie, zarówno i żeglarskie, i organizacyjne. I tutaj się fajnie uzupełniamy, bo w tym okresie, kiedy ja mam regaty, Krystian jest wolny i może mnie tutaj wspierać z lądu z różnymi rzeczami, chociażby prognoza.
Jak wygląda takie wsparcie?
Najważniejsze jest podanie prognozy pogody, opracowanie prognozy pogody, ostrzeżenie przed ewentualnym niebezpieczeństwem, czy podanie tego, co się będzie działo za dzień, za dwa tam na wodzie. Jachty w tak trudnych trasach mają szereg usterek i te usterki trzeba też w jakiś sposób rozwiązywać. Nie wszystko może żeglarz sam zrobić tam na miejscu. Czasami potrzeba się skontaktować z serwisem, czasami trzeba coś podpowiedzieć i to też jest ta współpraca. No i najważniejsze, że w przypadku niebezpieczeństwa, zagrożenia trzeba uruchomić całą akcję, procedurę pomocy i to jest też takie jeden z ważniejszych punktów. Mam nadzieję, że nie będzie nam potrzebny, ale to również jest częścią tego zabezpieczenia lądowego.
Krystian, okazuje się, że tak naprawdę poznaliście się przez przypadek. Radek w ciebie po prostu wpłynął. Czy wjechał, nie wiem jak to się, a może lepiej uderzył, jak to jest w tej nomenklaturze żeglarskiej. Skąd ty jesteś żeglarzem?
Ja jestem żeglarzem z gór naszych, jestem z południa, z Bielska-Białej. Natomiast no, nie określiłbym tego przypadkiem, ja myślę, że to było przeznaczenie po prostu. <laughs> Bo jeżeli dwóch żeglarzy przyzwoitych <laughs> się spotyka, to się zazwyczaj się nie zdarza, a jeżeli się zdarza, kończy się protestem. <laughs> No, nam to się, że tak powiem, przydarzyło, spowodowało, że zaczęliśmy więcej rozmawiać i tak dalej. No i odkryliśmy, że gdzieś tam te nasze myśli we wspólnym kierunku idą i te pomysły nasze jakby no, są tego samego pokroju. Więc no myślę, że to było raczej przeznaczenie niż przypadek. Ja bardzo się z tego przeznaczenia cieszę i myślę, że ono ma swój dalszy ciąg i nad tym teraz pracujemy.
Na bieżąco nad najstarszym jachtem biorącym udział w regatach Unity Line Nadirem pracuje jego maszoperia.
My jesteśmy na Nadirze, 106-letnim jachcie. Z nami jest jego załoga. Witam serdecznie.
Witam wzajemnie, przedstawiam załogę. Karolina, Patrycja, Wilku i Adam, no i ja, kapitan Maciek, zwany Gajowym.
Jaka jest historia tego jachtu? 106 lat, zdaje się, że to jest teraz najstarszy jacht na tych regatach.
Znaczy najstarszy, no i ponoć najstarszy w Polsce, no ale tak dokładnie nie wiemy. Gdzieś na Mazurach ponoć jest 108-letni jacht, ale nikt go nie widział, tylko o nim wszyscy słyszeli. Historia jest taka, że to jest jacht po niemiecki zbudowany w Szwecji i został, jak Niemcy się wycofywali w 1945 roku, został zatopiony gdzieś na jeziorze i władze chyba wtedy szkoły morskie gdzieś ten jacht podniosły z dna, a kapitan Konstanty Maciejewicz, który był rektorem pierwszej szkoły morskiej, przekazał ten jacht klubowi AZS-owi tutaj do Szczecina. Chyba jego pierwsza nazwa, Zbyszku, dobrze mówię? Przodownik, tak? Tak. Bo to wtedy takie były czasy, że też trzeba być jakimś przodownikiem, jakimś tam, nie wiem, stachanowcem. No i taką nazwę dostał, była jeszcze Ewa, zmieniał nazwę, ale wrócił do swojej pierwotnej nazwy Nadir.
A jak on trafił do was pod waszą opiekę?
Znaczy, no, zawsze był w klubie, no jest to drewniany jacht, no nie chcę się tu chwalić, no nie każdy w drewnie potrafi grzebać, no i jest to żmudna praca. Jeżeli ktoś już się nauczy tej roboty w drewnie, to kocha takie jachty. No, młodych ludzi, no dzisiaj pośpiech, praca, to wszystko, wolą laminaty, wolą te wszystkie wydmuszki, tam nie trzeba przez parę lat robić. Tu niestety jest orka co roku, trzeba zdrapać to wszystko, no ale dzięki tym młodym, fajnym ludziom, oddanym temu jachtowi, no jacht, tak już tak w klubie mówią, co roku pięknieje.
A kiedy zaczęliście go rekonstruować, tak naprawdę chcieliście, żeby był tak jak w oryginale?
Znaczy ja w zeszłym roku byłem tutaj osamotniony, dopiero właśnie młodzież mnie poratowała. Miałem ten pomysł, no niestety, no ja mam tylko dwie ręce. Młodzież przyszła, ma swoje pomysły, chcą go odbudować do pierwowzoru, po prostu no cieszą się tym jachtem. No i właściwie decyzja zapadła w lutym tego roku, że po prostu tutaj jakbyś była w środku, to zobaczysz, tam to odkryli drewno, to wszystko zamalowania.
No, chcą zobaczyć, co było, może coś się zastąpi, no wiadomo, wszystkiego się nie da zrekonstruować, nie? Ale no chcą to zrobić i pragną tego, nie chcą, tylko pragną tego, żeby on po prostu wyglądał jak taka naprawdę oldtimerowa łódka, którą czasami widzimy na Kieler Woche czy tam w Rostoku, tak? Wypieszczona, dopieszczona. No. Powoli nam się to udaje i oby tak dalej było.
Ja jeszcze dopytam o tegoroczne regaty Unity Line. Jak przyjął was port w Kroslinie, bo po raz pierwszy tam?
No, całkiem nieźle. Nie ma na co narzekać. Dosyć późno dopłynęliśmy ze względu na warunki pogodowe, ale całkiem przyjemnie było. I poczęstunek był, i wszystko. Wydaje mi się, jak na pierwszy raz, przynajmniej w moim przypadku, to byłem zadowolony.
No widzisz, Adam to jest taki człowiek, który <laughs> przyszedł znikąd i tak, no nie obrażajmy go, był nikim, tak, bo nawet pędzla nie umiał trzymać. A teraz to jest moja taka, wiesz, prawa ręka, jeszcze tu brakuje naszej koleżanki, no jak nas widzisz, to tutaj jesteśmy z tobą, Agnieszki. I widzisz, te wymalowane burty, te pokłady, to jest jego ręka, nie? A gościu, który, wiesz, nie wiedział, do czego służy pędzel, a teraz wie, jakie są wałki, jak dobrać i jak wymieszać farby, jak szpachlować, tak?
Tylko pędzla nie może znaleźć.
No, takich młodzieży jak tutaj akurat mówię, no, udało się Nadirowi ją przygarnąć, to ze świeczką trzeba szukać, nie?
A jak wyście w ogóle znaleźli się na Nadirze i jak wygląda wasza praca tutaj?
Ja Maćka znam już od 5 lat i początkowo razem z nim byłam w maszoperii Gaudamusa, też jachtu, którym notabene Maciek się opiekuje. No i tak w miarę upływu czasu Maciek oświadczył, że przejmuje jeszcze Nadira i że potrzebuje maszoperii, no to skoro mamy jeden jacht pod opieką i robimy przy Gaudamusie, to co za problem wziąć jeszcze jeden. A że dostaliśmy jeszcze w spadku Gwinta, Omegę, więc jesteśmy maszoperią chyba, która w klubie ma najwięcej łódek, 3 jednostki no i działamy twardo.
Na pokładzie był też Wilku, znany fotograf marynistyczny, znany fotograf regat. Wilku, jak zawsze, jak co roku przy tego typu imprezach spotykamy się. Teraz dzisiaj fotograf, znaczy tak naprawdę wczoraj fotografowałeś właśnie z pokładu Nadira. Dlaczego stąd?
Znaczy powiem tak, pierwszy dzień był bardzo fajny na Ribie. Troszeczkę mi no niestety tyłek obiło, bo to 7 godzin na tej wysokiej fali i przy tym bardzo silnym wietrze i w ogóle kursie pod wiatr było naprawdę bardzo skomplikowane. Trzymanie się i robienie automatycznie zdjęć. Drugi dzień no, usiadłem na swoje miejsce, takie mam ulubione na Nadirze, czyli na rufie, niestety z ławeczką, co poznałem tydzień temu na regatach wiatraka, ale jest to jacht reporterski, tak nazywamy akurat z Jackiem, którego tutaj nie ma. Jest to jacht, który startuje, zawsze się spóźnia na start, Ale na mecie mijamy praktycznie po drodze wszystkie jachty, wszyscy się ładnie uśmiechają, bo wiedzą, że mają, nie wiem, oni chyba specjalnie zwalniają do zdjęć, ale wchodzimy bardzo, bardzo wysoko w czubie, mówię, na metę.
Nadir Express.
Nadir Express, dokładnie, to będzie nowa nazwa, ale to może dopiero za 10 lat.
Marku, ja wiem, że ty już jesteś po wstępnej obróbce zdjęć, no i jak one wypadły w tym roku?
Znaczy powiem tak, pogodowo, jeżeli chodzi o scenerię, to wszystko dla mnie bajka. Pierwszy dzień chmury, tak naprawdę sztormowo, bardzo wysoka fala, wszyscy pod jacht idący, więc ta woda się przelewa przez jachty, mistrzostwo świata. Drugi dzień czekałem na to i wiedziałem, że będzie, czyli kursy spinakerowe, zaczęły się tak zwane, ja to nazwałem zawody balonowe, czyli setka jachtów ze spinakerami, to jest coś niesamowitego, co się widzi na horyzoncie. No a najfajniejsze było to, że no one wszystkie z tyłu były, czyli wszystko było ustawione tak jak chciałem, więc wszyscy tak ładnie szli, ale to mówię, tutaj akurat zasługa załogi, która naprawdę dała radę i no tam trochę pomagałem, nie dużo, ale pomagałem.
Grot obsługiwać, nie gadaj.
No grota, to taki duży żagiel, już mnie gajowy nauczył i jest okej.
Na regatach wyróżniony został również kapitan Adam Lisiecki, który obchodził 50-lecie swojego żeglarstwa.
W regatach Unity Line startuję już dziewiąty raz. Miałem wygrane te regaty dwukrotnie w takiej międzynarodowej formule wyrównawczej AMS oraz z wyrównaniem KWR. Także no po prostu mam dużo miłych wspomnień z tych regat.
A tutaj nagroda w ramach jubileuszu 50-lecia Wisła w całej klasie.
No, w swojej klasie to no, jeśli chodzi o wynik, to nie był on dobry, bo po prostu no, nie żeglowało mi się w tym roku tak dobrze, ale sądzę, że jeszcze Wisła będzie wygrywała i na pewno jeszcze po prostu no, będę miał swoje 5 minut na regatach.
Obchodzi pan dzisiaj 50-lecie, to też jakaś refleksja na pewno.
No jest refleksja taka, że to jest bardzo miły sposób spędzania czasu, bardzo zdrowy sposób spędzania czasu, daje dużo wrażeń. Także po prostu gorąco namawiam do tej formy spędzania czasu i do tego hobby.
A oto końcowe wyniki regat Unity Line. KWR-1 Nefretiti Aleksander Mikołajów, KWR-2 Orson Andrzej Sokołowski, KWR-3 Eksocet Michał Jabłoński, KWR Samotnicy Seba Ralf Pritzkow, ORC Ruden Rolof Kati, Grupa szósta Samotnicy, Exodus 3 Zbigniew Andruszkiewicz, Grupa siódma Oldtimery Karfi Andrzej Wojciechowski, Grupa ósma 6,5 do 8,5 metra Calbut Radek Kowalczyk, Grupa dziewiąta 8,51 do 10 metrów Afrodyta Norbert Sztuker.
Grupa 10 powyżej 10 metrów LP Kraus Detlef. Grupa 11 regatowe bez pomiaru Black Magic Dany Sztuker. Grupa 13 towarzyszące Baltic Lady Ryszard Graszk.